Hejka.
Siemka.
Siemka.
Dzisiaj przetestujemy bardzo ostre chipsy. Pepper-King, habanero, coś tam, coś tam. Podobno są bardzo ostre, ostrzejsze niż takie typowo w sklepach, takie na przykład lejsy czy coś takiego, nie? Które są dobre i T P. Czy w ogóle? U, ładnie wyglądają.
Jak pachną?
A ja myślałem, że to będą te nachosy, bo ja kiedyś jadłem z tej firmy nachosy.
To, to, wygląda, to wygląda jak lejsy <laughs> z wyglądu.
To macie, chłopaki.
Po jednym tylko testuję się najpierw.
Tak, jak lejsy paprykowe z wyglądu.
Pali coś w ogóle?
A.
Pierwszy gryz to w ogóle nie pali.
Aha. A bo to są chipsy.
O.
Ja myślałem szczerze, że, że to są te, te trójkąciki, te nacho, nie?
No, coś zaczyna palić. Mm.
Bo tamte jadłem, to były na maksa ostre.
Mm.
Nie, są pikantne, ale jadłem ostrzejsze chipsy od tych.
Mhm.
Jakbyś jadł, powiedzmy, lejsy, te jakieś strongi czy coś takiego, nie?
No.
Takie dosłownie.
Aha.
Coś tam pikantne są. Ale żeby to nie było do zjedzenia.
A to trochę w topę zrobiłem, bo ja byłem przekonany, że to... Bo jadłem te właśnie, te trójkąciki, te nachosy, nie? I one były na maksa ostre.
Ostre.
I było tak podobne opakowanie, bo to z tej samej firmy.
Wtedy co te chipsy na bagnie leżały kilka dni i nikt nie chciał ich zjeść.
Mhm. Tak.
O.
No.
A ja, myśla, a ja myślałem, chłopaki, że one będą e, ostrzejsze od tych czarnych takich Pringlesów jadłem.
Tamte były.
One były ostre.
Nie no, teraz na języku przykład czuć yy, ostre.
Czarne Pringlesy.
Mhm. To może trzeba wziąć kilka
Czujecie coś?
One jak się...
naraz, nie? O tyle spróbuję naraz, to zobaczymy.
Ale jak się faktycznie je non stop, to, to czuć będzie coś, ale jak weźmie się jednego, to praktycznie w ogóle, nie?
No.
Nie no, ale chipsy dobre. Chipsy w smaku dobre. Taka papryka.
Mhm.
Paprykowe chipsy.
Tak przyprawione
Przyprawione paprykowe.
Nie no.
Z ostrą papryką.
Palą, palą. Nie powiem, że...
Są ostre.
Mm.
A to jednak nie to, co myślałem.
Dla mnie te chipsy są posypane po prostu ostrą papryką.
No, tą habanero chyba.
Tak, i po prostu...
Taki trochę, kro, trochę, trochę kropi.
I s... No.
Sceneria się psuje.
Przynajmniej jest nam ciepło teraz.
Rozgrzewa delikatnie.
Mhm.
Trzeba się witaminek napić.
Ale to takie bardzo ostre. Nie.
Nie, to teraz w topę zrobiłem. Poważnie myślałem, że to te nachosy.
Aha.
O, jakbyście ich spróbowali, to...
No wiem, to, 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 to na bagnie jest.
Mhm.
No takie no, przyjemne.
Może normalnie jem.
Ale nie, nie jest jakieś
Dobre są.
Tak do filmu se zje.
Dobre. No tak, jak ktoś lubi coś ostrego,
No.
Tak, i cofam, co powiedziałem na początku z tymi lejsami.
to...
Podobne są ostrością.
No.
Jest więcej różnych smaków do wyboru, nie?
No.
Na przykład te serowe są takie fajne, ser chili.
No. Tam
Albo o salami też ostatnio też jadłem, bardzo dobre.
O, jak tak jecie, to palą.
Mhm.
no, jak się je, to tak.
Ej, ej, ale, ale jak jemy to pali?
Jak się je cały czas, to tak piecze i piecze.
No.
Ale ja się spodziewałem czegoś mocniejszego.
Ja też.
Nie.
No.
Takie zwykłe po prostu ostre.
O.
Po prostu ostre chipsy, o.
Myślałem, że to będzie dobra rozgrzewka przed tym najostrzejszym chipsem, ale to jednak nie. Ale opakowanie ładne.
Opakowanie ładnie wygląda.
O, tu z tyłu jest taki fajny gościu.
No ładne.
Taki typowy chłop z piwem, z żonobijką. <laughs> No ale spoko. No, smak fajnej papryki habanero.
Ja chipsy mogę jeść na, na co dzień.
No i to
Dobra.
Tak.
można jeść i żadnych,
Efektów.
żadnego dyskomfortu nie powinno być.
Skutków obu- ubocznych, ubocznych, ubocznych. Wytniesz mi to, kurwa.
Nie będzie.
No.
Raczej nie powinno być.
No.
Dobra. No, czy polecamy? Ze względu na smaki, taką lekką ostrość.
Tak, tak,
Tak.
Tak.
polecamy.